Ja wyglądam stylowo, ja myślałem w ogóle raz, żeby się opierdolić na łyso, nie? Ale odpaliłem filtr taki, kurwa, i nie.
Kasko przeszukany. To pod ścianę.
Pod murek.
Ja ostatnio zacząłem filtry przeglądać.
Cicho siedź, Belmondo.
Przeglądać filtry różne na snapie. Pokazać wam, jak ja wyglądam, jakby był dupeczką? Kurwa, patrzcie to.
Ja byłem przeszukiwany na lotnisku.
Swędzą mnie jaja.
No i patrzcie, i Gierasowi też się to spodobało.
Jasne, biorę.
I sam se odpalił ten filtr. I ja Gierasa bym nie zruchał, nie ma opcji w ogóle. Zobaczcie, kurwa, Gieras... <laughs> Gieras, kurwa, wygląda jak taka ciotka, kurwa, co przyjeżdża raz na, kurwa, pół roku do Matuli.
Ci co przeszukani, zapraszam za nami. Tak.